Jeden zawodnik, ale patrząc w naszą prawą stronę, Dawidzie, widzimy, że przebranych osób w stroje meczowe w ekipie M P K zaledwie dwóch, a tymczasem M P K otwiera wynik tego spotkania. No i
Asystenta w ekipie M P K, no bo też Jakub Głąb w tym, w tym pierwszym spotkaniu tydzień temu dwa razy wpisywał się na listę strzelców. Teraz błąd bramkarza przejmuje Głąb, jest w polu karnym Karbowiak, jeszcze oddał do Jakuba Głąba i mamy
wysokiego pressingu już na swojej połowie Królewskich, ale przejmuje Głąb, zagranie do Karbowiaka. Interweniuje Wróblewski, jeszcze walczy Głąb z e, Michałem Wróblewskim. Piłka została w boisku, no i szansa na dogodną akcję dla e, M P K.
Bogdan Melnyk. Melnyk tym razem indywidualnie uderza sprzed pola karnego, zasłonięty asysty Oskarze.
Jakub Głąb, no.
Dużo tych kontaktów z piłką było przed oddaniem strzału, więc
Kwestia interpretacji i tak to my będziemy później <laughs> musieli to uzupełnić na naszej stronie internetowej.
świetne teraz przejęcie. Głąb do Karbowiaka. Karbowiak! No i bardzo szybko, bardzo szybko podwyższa M P K.
No i tu już była asysta. Bramkarzem Roman Miseczko, także można próbować strzałów górą z dystansu. Tym razem się jednak nie udało, no ale tak jak mówiłeś, bardzo sytuacyjna próba gracza z numerem sześć. Tymczasem znowu M P K i do siatki trafia Piotr. Problemy jak na razie e, gracze dzisiejszych gości.
Zdecydowanie za dużo tej niedokładności, jeżeli chce się nawiązać walkę z takim zespołem jak M P K, ależ teraz fantastyczną szansę miał Jakub Karbowiak, ale uderzył tylko w słupek. Jeszcze raz Karbowiak! No i drugi raz już tej szansy nie zmarnował.
Możemy to zapisać. No i dla nas to jest zawsze ciężki orzech do zgryzienia. Taki jednostronny mecz do skomentowania. Zawsze liczymy na emocje, na wyrównane spotkanie, a tymczasem Karbowiak. No i mamy już siedem do zera.
Tro, trochę emocji. Z własnego pola karnego niecelne zagranie przez środek przecinające znowu straci piłkę. No ale teraz przejęcie. Jest Przemysław Wróblewski na prawej stronie. Świetne dogranie do Pawła Wyrębaka i mamy pierwsze trafienie.
Wszystko nie było, łącząc wszystkie reakcje na te bramki do tej jednej po stronie królewskiej.
No i nie ukrywam, że i my uśmiechnęliśmy się po tym trafieniu dla Królewskiej, no ale bardzo szybka odpowiedź M P K dogrywał. Ja tutaj yy, poprawić jeszcze ten wynik dla M P K w pierwszej yy, połowie. Jakub Głąb dobrze na wyprzedzenie. Melnyk próbował bezpośrednio do yy, Karbowiaka, ale dobrze ustawiona defensywa. Już Stefan Piruk, idziemy w drugą stronę. Dobre rozegranie. Wróblewski!
No i chyba interwencja Romana Miseczko urat... świadczyć o tym, że bardzo pewni swojego wyniku są gospodarze. No ja może to była po prostu... Mówi Waldemar Wróblewski.
Ciekawa decyzja Jakuba, Jakuba Głąba, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nikt nie został w defensywie. Cała drużyna M P K zaangażowała się w ten atak. Można było go spokojnie rozegrać na połowie przeciwnika. Teraz dobre uderzenie Michała Wróblewskiego z prawej strony, ale
Nikowi z numerem siedem.
tak, no zdecydowanie już po tym, po tych trzydziestu jeden minutach możemy powiedzieć, że najważniejszą postacią w ekipie Królewskiej jest Michał Wróblewski, który tu łączy i grę defensywną, i grę w ataku, rozgrywa, strzela. Teraz dobrze przedarł się w pole karne. Nie wiem do końca, czy to było celowe zagranie wzdłuż bramki. Sulik na wysokości pola karnego. Sulik zdołał przedrzeć się w pole karne, oddać strzał. Dobra interwencja Romana Mizeczki. Jeszcze w polu karnym Królewska. Michał Wróblewski dobrze ustawiony po raz kolejny Bogdan Melnyk. Ale jeszcze gubi się w defensywie M P K. I wreszcie udało się wyjść ekipie gospodarzy z własnego pola karnego.
No i
Już Bogdan Melnyk, Jakub Karbowiak wzdłuż bramki. Co? I mamy trafienie numer dziesięć dla ekipy M P K.
nie doszedł do tego zagrania Stefan Piruk.
Bogdan Melnyk też to pierwsze zagranie akcji nieudane. Przejął Wróblewski i też pierwsze zagranie niecelne. Jest Galas, Jakub Głąb, Grzegorz Galas i mamy jedenaste trafienie dla M P K Wrocław. Trzecia asysta w tym meczu.
Mamy którego strzelca, Dawidzie? Raz, dwa, trzy, szóstego. Jeśli dobrze liczę. Szósty zawodnik trafia do siatki po stronie M P K. No i tak trochę w stylu z zeszłego sezonu radzi sobie M P K z ekipą królewskiej w tym spotkaniu.
Teraz bardzo dobre zagranie z prawej strony.
Trafił w piłkę w tej sytuacji Bogdan Melnyk, ale sędzia Mikołaj Piasecki wyraźnie zaznaczył, że był tam stempel, a ten rzut rożny poskutkował trafieniem. No i do siatki czternaście, no ale piłka najpierw odbiła się od ziemi, a później wylądowała nad poprzeczką.
Tak, wydawało się, że bardzo dobrze ją skontrował. Uderzył w ziemię, co jeszcze utrudnia interwencję bramkarzowi. No tylko trochę tej celności zabrakło, a z pewnością mielibyśmy czwarte trafienie dla ekipy królewskiej.
Świetnie teraz Piotr Czyż, zagranie do Karbowiaka, Karbowiak! No i ten od poprzeczki pakuje piłkę do siatki Karbowiaka w tym spotkaniu.
No i mamy też dużą prośbę, żeby już więcej nie strzelał, bo skończyło się miejsce w W rubryce na bramki.
Jeszcze jednym gdzieś tam chyba wciśniemy, no ale na sześciu musi się zatrzymać Jakub Karbowiak, bo na więcej po prostu nie mamy miejsca.
Znowu z akcją M P K Wrocław. Bogdan Melnyk teraz indywidualnie. Fantastyczne uderzenie Bogdana Melnyka po raz trzeci. Numer dwa.
Głośno, głośno.
Mamy nadzieję, że nie było tego słychać w naszych mikrofonach. Tam y, chyba kapitan zespołu K S Amatorka mocno, mocno do, y, w przekazie do swoich kolegów.
W międzyczasie próbował Jakub Głąb, ale czujny Waldemar Wróblewski między słupkami. Jeszcze próbuje M P K. Jakub Karbowiak wystawia piłkę do Głąba i mamy czternaście do trzech. Świetne indywidualne występy tych dwóch zawodników.
A im ciągle mało. Znowu Karbowiak w środku boiska. Karbowiak! No i szóste trafienie Jakuba Karbowiaka.
Próbował po drugiej stronie boiska Stefan Piruk, ale nieczysto trafił w piłkę gracz z numerem cztery. Głąb do Karbowiaka! O matko boska, co za bramka!
A właściwie nie wychodzą z własnej, z własnej połowy. No może teraz się uda, ale znowu złe zagranie. Jest Karbowiak! Odgrywa do Jakuba Głąba i gol numer siedemnaście.
Przednią sytuację znajdował się na wprost e, bramki. Trzeba tam było strzelać, nie szukać kolegi z zespołu. No a koniec końców poskutkowało to bardzo groźną kontrą. Znowu M P K w natarciu, Karbowiak w polu karnym i po raz kolejny trafia do siatki gracz z numerem sześć.
Wpisywać w rubryce bramek przy nazwisku Jakuba Karbowiaka.
osiemnaście do trzech prowadzi M P K Wrocław w tym spotkaniu. Cały czas atakują. Karbowiak odgrywa, a do siatki trafia Dawidzie Piotr Gottfried. Odegrał w polu karnym Karbowiak, znalazł kolegę z drużyny, no i dziewiętnaste trafienie dla M P K.
Oj, teraz y, złe odegranie i znowu Karbowiak. Jest trzy na jednego Karbowiak! Jeszcze Bogdan Melnyk już miał tu użyć y, gwizdka, y, sygnalizując rzutka.
Dawidzie, gdzie już pisać? Mamy szansę, a do siatki trafia Marek Falkiewicz, dwudziesta.